Hej, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem powiedzieć o nowej opcji wprowadzonej przez Battleloga w Battlefieldzie trzecim, a mianowicie jest to długo zapowiadana i długo oczekiwana funkcja tak zwanych meczy, funkcja mecze. Czym ona jest? Szybko, krótko i na temat. Więc tak, funkcja mecze już bardzo dawno temu została zapowiedziana. Czekaliśmy, czekaliśmy, aż w końcu się doczekaliśmy, mianowicie dzisiaj została ona wprowadzona i na Battlelogu można już bez problemu sobie zagrać. Na czym to polega? Już Wam tłumaczę. Po zalogowaniu się na Waszego Battleloga będziemy mogli stworzyć mecz, czyli w opcjach online można tutaj zrobić stwórz grę. Ok, i tutaj stwórz grę. Następnie będziemy mogli sobie wybrać platformę. Oczywiście tutaj wybieramy komputer PC, ponieważ z takiej korzystamy. Nazwa Twojego serwera. Aby móc bez problemu korzystać z tej funkcji, należy posiadać serwer, bądź po prostu do niego mieć dostęp pod względem IP, to znaczy portu i hasła do Rcona. I przykładowo tutaj byśmy sobie wpisali serwer lub można wynająć serwer. Natomiast jak ta opcja działa, no na pewno będzie trzeba płacić. Więcej grzechów nie pamiętam, także odnośnie tego nic Wam więcej nie powiem na temat wynajmowania serwera. Więc tak, wpisujemy nazwę serwera, port konsoli, czyli port do naszego serwera i hasło oczywiście. Po zalogowaniu się będziemy mogli ustalać takie rzeczy jak przykładowo Friendly Fire, killcam, wyłączanie HUDa, takie rzeczy jak dostępne bronie, latarki, M320 i tak dalej, i tak dalej, ilość HP, czas respawnu, pojazdów, ludzi, mapa, rozmiar drużyn i wiele, wiele innych, czyli zwykła administracja serwera. Co dalej? Jeżeli już wybierzemy, jeżeli już ustawimy cały serwer, tworzymy tak jakby naszą drużynę oraz przeciwnik musi stworzyć własną drużynę, wybiera swój skład. Gdy już zostanie wybrany i zalogowany do gry, w tym momencie rozpoczyna się tak jakby runda rozgrzewkowa, czyli rozgrzewka zwykła, tak długo, aż wszyscy gracze nie wyrażą gotowości do rozegrania właściwego meczu. Czyli znany patent z takich wczesnych rozgrywek, nie wiem, jak Call of Duty 1, gdzie były mody, które pozwalały na jakieś latanie sobie, rozgrzewkę, poczekanie na resztę graczy, aż się dołączą, aż w końcu rozpoczęcie właściwego meczu. No i co? I w dalszym ciągu, co dalej idzie? Po prostu mecz się rozgrywa. Gramy, strzelamy, zabijamy i tak dalej, i tak dalej. Jak to w zwykłej rozgrywce Battlefielda 3 się ma miejsce. Co jest fajne, po rozegraniu meczu oczywiście wszystkie statystyki dokładne będą uwidocznione na naszym battlelogu w zakładce mecze, także nawet fajna opcja. Polecam poczytać, w opisie tego filmu zostanie umieszczony jakiś link na pewno do jakiegoś artykułu ciekawego. Ja dziękuję Wam za uwagę. Na razie trzymajcie się i miłych wakacji. Cześć.